Przygotowanie, wyjazd 15. Się pakujemy, motocykl się świeci. No i wyruszamy rano. Tu jeszcze miejsca jest. Torba jeszcze jedna. To już zapakowane. Taka waliza. <laughs> No i rano 6:30 w drogę na Alpy.
Jeszcze siebie.
Wyjazdowo.
Ile masz walizeczkę na przykład?
Co? Kufer prawie pusty był, zacząłem dobierać w garażu jakieś gadżety, żeby powietrza nie wieść.
Jeden.
Także zrezygnowałem, nie?
To już to znamy.
Nie no, stwierdziłem w sumie, że
The route is being calculated.
Witamy Was ponownie. Zmotywowany dzięki jednemu z naszych widzów, który zapytał, czy mam jakieś filmiki z jazdy Harley'em. Postanowiłem poszukać na starych dyskach. I co się okazało? Że jest. Cała nasza wyprawa w Alpy. Więc wziąłem się do roboty. Powstanie kilka odcinków z tej pięknej wyprawy. Miłego oglądania. Oczywiście w podróży towarzyszyli nam nasi przyjaciele. Sympatyczni młodzi ludzie Aga i Jarek oraz kolega Krzyś, również sympatyczny młody człowiek.
Było tak?
Czemu ruskie?
Tak się nazywa tutaj ta sieć.
Przerwa na piwo, bezalkoholowe, zero, zero.
Aha.
I co to? Aga? Holokopta?
Nie, kofola.
Kofola, a kofola.
Wola.
Najlepszy napój bezalkoholowy w Czechach.
Jeszcze tutaj jest jeden pan taki, o. <laughs> O.
Ja muszę na ten.
Też kurwa schabowy z frytkami. Ten talerz był po prostu cały. Fakt, że on był cienki, rozklepany, taki śmialiśmy, że te autobusy rozjeżdżają, kurwa, te kotlety tam.
To my żeśmy jedli właśnie te, jak one się nazywały?
Też mam danie regionalne.
Wiener Schnitzel.
Może. Porysujesz?
Wleci? Nie, bo przypięty.
Nie. Ale a co?
I 1/4.
Poczekaj, to się trzyma, to dotakujemy.
Dopiero teraz uważam. No zobaczymy, jak jeszcze idzie do góry.
Please follow the road for 16 kilometers.
A, plecy.
Aha, dobra, okej.
Maziu ze spoconą dupą.
Nasza z czerwonym tym. Dojechaliśmy, żyjemy.
Tak. Wszystko reszta to chuj. Jebać biedę.
Widok z naszego okienka z pensjonatu na zamek.
Tak, mamy monetą, tak, zobacz na
Pakujemy dwa motocykle, bo jeden się zepsuł.
Ciekawe jakiej marki.
Ciekawe, jakiej marki motocykl się... I ciekawe, czyj motocykl się zepsuł. <laughs>
Tak się nie wkurwiali.
To są ci bogaci, którzy przyjechali na Harley'u, a wyjadą na czym?
Na Midnight Starze.
<laughs> Na Midnight Starze. Zmieniają motocykle jak rękawiczki. Proszę.
Się ma, się jeździ.
Tak jest. Dobra, pakujemy się, idziemy zwiedzać miejscowość.
Obserwować wiatr zachodni, to podróżnica
Jak zawsze, gdy jedziemy w Alpy lub Dolomity, zatrzymujemy się na nocleg w czeskim Krumlowie. Przepiękne miasteczko. Polecamy Wam zwiedzić to miasto.
I przerzuca się, nie przerzuca.
Tam mówisz.
Z tamtej strony nie widać. Ty, a kawkę byśmy się napili dobrą. No.
To nie zwróciłam wczoraj uwagi, że tutaj ta kropka jest tak układana. Zobaczcie.
No bo nie było widać.
No.
<laughs> Jak ty chciałaś wynieść z restauracji, kurwa, siedziska.
Jarek drugie. Ale najlepsze jest to, ona to nic, ale Jarek tak się śmiał, że aż się
Bo im na Ja pitole.
Beka.
Dzisiaj nas tam już nie wpuszczą.
Nie, to super jak.
To ci, co wynieśli wczoraj, nie ma, nie ma, do widzenia. Tu może być, słyszycie?
To co? Lecimy tam na kawkę? Są wolne te.
Teraz zobacz, kręci, jak oni tam będą ten wypływać. Bo ja nie zdążę kamery wyjąć.
Tam dystansję, bo
No ale to jest ostatni czas praktycznie.
Ja nie ten, ja niestety. Mogę się napić bezalkoholowe, ale nie. Ty, tutaj elektrą byśmy przejechali, co nie?
Mhm.
No, a Midnight mógłby mieć problem.
Nie, z Midnightem też bym przyjechał. Ale byś miała po 3 centymetry.
Jeszcze?
Afryki by przejechały dwie obok siebie.
Chcecie jeszcze jedną
Nie ma problemu.
Jo. Kuba nechce pryč. To na ně nechci spát.
Lidi pak něčeho se bojí, tak jako pak jsou nervózní.
Ale mówię, jak coś, to ja gdzieś mam baterię i mogę użyć.
Tutaj fajnie pod górę zdjęcie by wyszło z kawałkiem.
No ale tutaj kam tutaj. Tady je to na tom.
Tam cię razem.
Já to přihodí dolů.
I taki sam.
Z drugiej strony fajnie się.
Dawają.
Zrobimy rundę, dziewczyny będą nagrywały.
Tak. O, i zmiana banana.
Auto tego.
Przyjechali tym Harleyem, wyjadą Yamaszką.
Słuchaj, Jarek, jedziemy teraz na München, czy lecimy tutaj na ten serwis na Linz?
Na Linz czy Yamaha?
No kuźwa, tam jest na ten, to ciężko będzie jechać to przez góry, żeby się wyrobić.
Jarek, światła, bo nie odpali zaraz.
Pokazuje, że tego. Pokazuje, że krócej tu na Linz, nie?
Na Linz? Na Linz pokazuje
Tak.
Że krócej.
4,50.
Tak, dokładnie.
No.
I to ja.
Nie, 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 bo
Jest jakiś korek, ale walimy na dzidę między samochodem.
jest...
Z czeskiego Krumlowa wyjeżdżamy bardzo późno. Jest godzina 18:30, a do przejechania mamy 490 km. Damy radę. Wybieramy autostrady. Chcemy nadrobić sporo kilometrów, ponieważ część drogi końcowej będziemy jechali po zmroku. A na austriackich bocznych drogach w Alpach po zmroku troszkę robi się stresująco, ale dotrzeć musimy. Wyjechaliśmy tak późno, ponieważ czekaliśmy na kolegę z Polski, który na przyczepce wiózł nam swój motocykl. Dlaczego swój? Bo Jarka Harley w pierwszy dzień odmówił posłuszeństwa. Rozsypało się łożysko tylnego koła, a że była sobota po południu, to nikt w Czechach nie chciał nam pomóc. Laweta nic nam nie dawała, więc pomógł nam kolega Marek, który mieszka w Wiedniu. Wracając z Polski, zapakował swój motocykl, przywiózł nam i zabrał Harley'a. Troszkę kilometrów nadrobił, ale jesteśmy mu bardzo wdzięczni.
No właśnie wiem, że nie można było za paliwo, tylko za zakupy w sklepie dostajesz, ty możesz
Jedziemy?
Idziemy.
zapłacić.
Ja nie muszę sikać gdzieś tam dalej.
Czekajcie, no to ja pójdę.
To idź. Masz kasę?
A gdzie będzie, kiedy się będziemy zatrzymywać następno?
Ma.
Jak będzie się kończyło paliwo?
Pod domem.
Za 200 kilometrów. No to ja też pójdę chyba.
A ile mamy do celu?
Nie wiem, już zaraz zobaczymy.
Weź wodę, to ci powiem.
Już się zgłaszamy.
No widzisz? Dojechaliśmy. Cali zdrowi, godzina po 12 w nocy. Dwa. Jesteśmy.
0,30.
0:30.
Ale mimo, że do dupy godzina.
Nasz pokoik. Dotarliśmy cali i zdrowi. Choć ostatnie kilometry na austriackich serpentynach w ciemnościach były bardzo stresujące, ale daliśmy radę.
O, miałem już. Jak znajdę zdjęcia, to ci pokażę, jakiego miałem warkoczyka wcześniej.
Proszę bardzo. A tu Krzysia. O, Krzysiu będzie nam robił obiadki, śniadania. Kolacyjki.
Krzysiu zrobi obiad, śniadanko, ale...
Proszę, proszę, przyjechali o 20. 0, 0, 0.
Krzysiu zrobi śniadanko, ale Paweł poleci po śniadanku do tego, do sklepu, nie?
Tak. A jest Jarosław. Jest Harleyowiec, który tradycja, żeby stało się zadość, Harley musi jechać na lawecie. <laughs>
A zrobiliście zdjęcie?
Tak, jak.
Tak?